Witam, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. W ciągu najbliższej doby Polska zachodnia i północno-zachodnia pozostaną pod wpływem układu niskiego ciśnienia, który będzie przesuwał się z nad Berlina w rejon Szczecina. No ale ten front i ten układ niskiego ciśnienia sprowadzą do Polski chmury, chmury deszczowe, miejscami też zagrzmi. Nad Polską wschodnią też będą pojawiać się chmury deszczowe i burzowe, ale nie wszędzie. Część wschodnia naszego kraju dostanie się pod wpływ układu wysokiego ciśnienia. On tak naprawdę będzie miał słaby wpływ na pogodę w Polsce Wschodniej, ale jednak spowoduje, że w niektórych miastach nie powinno padać. W nocy opady możliwe na zachodzie, w centrum i miejscami na wschodzie, między innymi na Podlasiu i w Lublinie. Zachmurzenie dosyć duże, a na termometrach w najchłodniejszym momencie nocy od 11 do 15 stopni. Wiatr słaby i umiarkowany. Ostrzeżenia dla kierowców w strefie opadów. Miejscami będzie ślisko. Jutro zachmurzenie duże nad Polską od samego rana, zwłaszcza nad Polską zachodnią, tam gdzie pojawią się chmury frontu atmosferycznego, nad Polską wschodnią też będą pojawiać się chmury, ale nie wszędzie będzie padać. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce burze z silnym i porywistym wiatrem, miejscami przejaśnienia i rozpogodzenia, ale raczej nastawiajmy się na taką trudną pogodę. Na północnym wschodzie na termometrach nawet do 25 stopni. W tym regionie nie powinno padać, tylko na Podlasiu. Podkarpacie, Lubelszczyzna, Małopolska z chmurami burzowymi i deszczowymi, ale właśnie też tym drugim wyjątkiem będzie Rzeszów. Tu też dosyć spokojna aura i na termometrach nawet do 27 stopni. Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska 25-26 stopni, ale niestety silny i porywisty wiatr, opady deszczu i burze. Ostrzeżenia dla kierowców również w większej części Polski, a warunki biometeo będą niekorzystne. Temperatura odczuwalna raczej będzie taka jak na termometrach. Sprawdzamy zatem kolejne dni. Poniedziałek i wtorek nadal z burzami w większej części Polski, ale to będą ciepłe dni do 30 do 29 stopni. Uwaga, bo w kolejnych dniach niestety spadek temperatury.